Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z przygody reprezentacją Polski w eliminacjach do Mistrzostw Świata w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Dzisiaj gramy z Węgrami i Danią. W tabeli nie jest kolorowo po dwóch ostatnich, no bardzo słabych meczach, gdzie przegraliśmy z Belgią i Hiszpanią. Musimy wrócić teraz na zwycięskie tory. Wraca Lewandowski, lider, kapitan i miejmy nadzieję, że da to pozytywne tak naprawdę nastawienie naszemu zespołowi. Ławka rezerwowych też dość mocna, wskoczył tutaj między innymi Adamczyk. No zobaczymy, jak nam się uda mecz z Węgrami. Wiadomo, nie jest to najtrudniejszy rywal na świecie, ale na każdego trzeba uważać. No bo wiecie, z każdym można na wyjeździe stracić punkty. Zaczynajmy pierwszy mecz. Zieliński, fantastyczne podanie, Kownacki, szybkie odegranie, Krzysztof Piątek wypuszcza Lewandowskiego, ten jest w sytuacji sam na sam z bramkarzem, czy to wykorzysta? Niepotrzebnie zwalniał jeszcze Piątek, broni bramkarz i dobitka i jeden do zera. Wydawało się, że Lewandowski niepotrzebnie zwalniał, ale to była taktyka, wiedział, że nadbiega niesamowity Pio, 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 który takie sytuacje zawsze zamienia na bramki. Może i uderzył w bramkarza, ale tylko po to, żeby strzelić do pustaka, żeby jeszcze go bardziej tam ośmieszyć. To jest właśnie Pio. Widzicie to odegranie lewego? To nie był przypadek. Orban ma piłkę na środku boiska, ależ kapitalne podanie do Dobosza. Ten przyjął piłkę, centruje i niestety jeden do jednego. Kleinheisler. Szybkie wyrównanie Węgrów. No. Orban do Dobosza, Dobosz do Kleinheislera, no i Węgrzy doprowadzają do remisu. Piękna akcja. Orban mógł grać dla Polski, jak widzimy gra dla Węgier i to jak gra. No może w defensywie cudów nie robi, ale to podanie to stadiony świata. No i Kleinheisler bez krycia musiał to trafić. Dobrze Kownacki zbiega do środka, jeszcze zagrywa do Kowalczyka. Ten ma sporo miejsca, ale Fiola już wraca. Kowalczyk do Kownackiego, Dawid Kownacki w polu karnym. Kownacki, a i tutaj powinien być rzut karny, ale sędzia nie dopatrzył się przewinienia Langa. Lewandowski, dobre odegranie, jest tutaj Żurkowski. Szymon Żurkowski, pięknie do Piątka, Krzysztof Piątek, Lewandowski, ucieka Kownacki, otrzymał podanie w tempo, Dawid Kownacki i faulowany w polu karnym, beznadziejny wślizg Węgra. Chciał to zrobić przed polem karnym, ale Fiola tak długo tak naprawdę leciał po tej murawie, że w końcu wleciał w pole karne i wtedy Kownacki idealnie wykorzystał kontakt i wywalczył jedenastkę. To jest chyba nasz specjalista od wywalczania rzutów karnych. I wiemy, kto podejdzie do jedenastki. Jest jeden tylko kandydat. Muszę mu zmienić numer oczywiście, bo Lewandowski musi grać z dziewiątką, a nie z osiemnastką. Lewandowski i jest gol. I nasz super strzelec z Polski pokazuje, na co go stać. dwa do jednego dla naszej kadry. No i to jest piękne, to jest właśnie to. Może i Polak, Węgier, dwa bratanki, ale na boisku nie ma sentymentów. Trzeba grać, dawać z siebie wszystko i wygrywać. W Budapeszcie nie możemy przegrać. Gramy swoje, prowadzimy. Teraz tylko utrzymajmy to do samego końca.
Dobrze Żurkowski, jeszcze odegranie Zieliński. Żurkowski ładnie kontroluje piłkę, wycofanie do Zielińskiego. Jeszcze odegranie Żurkowski, Zieliński, dwójkowa akcja, Lewandowski otrzymał teraz podanie. Zagranie do Zielińskiego, ten rozrzuca do Szymańskiego. Ale Gulacsi niestety pewnie wyłapuje to uderzenie. Dobrze Żurkowski kontroluje tempo gry, Frankowski wypuszcza Lewandowskiego, ten jest w polu karnym, czy będzie faul? No niestety nie. Podanie do środka i Żurkowski na trzy do jednego, ależ perfekcyjnie to wykończył. Gulacsi upada na murawę, nie może w to uwierzyć, że ta piłka trzepocze w siatce. Fatalna postawa węgierskiej obrony. Piłka wchodzi w nich jak w masło i to jest właśnie to, tak grają Polacy. Pokazywany jeszcze raz Gulacsi, który w tej sytuacji był bez szans, bo takich strzałów Szymona Żurkowskiego po prostu się nie broni. Dobrze, tutaj ucieka Adamczyk, zagranie do Frankowskiego. Frankowski rozpędza się z piłką. Przemysław Frankowski jest nie do zatrzymania, podaje do Jóźwiaka. Ten źle opanował piłkę i niestety uderzył bardzo lekko prosto w ręce bramkarza. Wznawiamy grę od autu, Żurkowski do Piątka. Pio ładnie odegrał do, Pią- do Frankowskiego <laughs> oczywiście. Frankowski biegnie z piłką. Frankowski do Piątka. Krzysztof Piątek już jest w polu karnym i spudłował. To mogło być cztery do jednego, ale niestety Pio, Pio, Pio uderzył, no nie wiem jak kto, ale fatalnie i Gulacsi wznowi grę. Koniec spotkania trzy do jednego. Zwycięstwo jest, szkoda niewykorzystanych okazji, bo mogliśmy pod-, polepszyć tak naprawdę jeszcze bardziej nasz bilans bramkowy. Też głupia stracona bramka Laszlo Kleinheisler. No jeden strzał Węgrów celny, no i jedna bramka, boli to, no chociaż my na cztery celne mamy trzy bramki, więc wcale się jakoś nie wyróżniamy w tej klasyfikacji. Szczęsny dwie interwencje, Gulacsi trzy, no ale jednak nasz bramkarz wpuścił mniej bramek. No i przechodzimy dalej. Jak widzimy, niestety Belgowie i Hiszpanie zgodnie wygrali swoje spotkania. No i nadal ta trójka walczy o awans: Belgia, Polska i Hiszpania. Dania już raczej bez szans, podobnie jak Grecja i Węgry, które są czerwoną latarnią tych eliminacji. Lewandowski, ważny powrót, grał dobrze, <laughs> chyba nawet jakąś to nie mu zaliczył jako asystę to, gdzie się tak potknął do Piątka. No ale wiecie, potknął się, piłka się tak odbiła, że spadła wiadomo pod czyje nogi, bo jak w polu karnym piłka ma się do kogo odbić, no to się odbija do Piątka, no bo Piątek wszystkie piłki przyciąga. Tak pozytywny człowiek, że aż piłka chce do niego cały czas na jego nogę wpadać. No i tutaj dziewiątka dla lewego, no niestety zapomniałem o tym, że trzeba mu zmienić numer, ale czasem tak bywa, no. Od razu mu dziewiątki gra nie przyznała, nie wiem dlaczego, bo dziewiątka z tego co pamiętam była wolna, więc przynajmniej wcześniej była, no. Ale co tam, no zmieniony numer już będzie grał z tym normalnym, bo ta osiemnastka zdecydowanie do niego nie pasowała. Chociaż dziewięć razy dwa osiemnaście to może wtedy był dwa razy lepszy, kto wie.
No i niestety to jest ta zabawa z tymi młodymi piłkarzami, tych, których nie trenuję, chciałem sprzedać. No ale w karierze bardzo trudno jest sprzedać młodego piłkarza, praktycznie za każdym razem się nie dogada z nowym klubem. No i zostaje u ciebie, ja nie wiem, kto to wymyślił, kto to projektował, ale powinien stracić pracę w trybie natychmiastowym, bo zrobił to beznadziejnie. Tacy piłkarze szybko powinni zmieniać barwy klubowe, ale coś poszło nie tak. Zaczynajmy drugie spotkanie. Dobrze tutaj Sisto przedziera się skrzydłem, zagrywa do Durmisiego, Riza Durmisi, ależ się tutaj zabawił, zagranie do Sisto, Pione Sisto w polu karnym, jeszcze odegranie, ależ strzał, no ale obok bramki, no tutaj Dolberg chciał dokręcić tą piłkę, ale coś ewidentnie mu się nie udało. No i na spokojnie wznowimy grę. Jeszcze tutaj Delaney na skrzydło, Pione Sisto. Sisto atakowany przez Kędziorę, wygrał Kędziora ten pojedynek, ale beznadziejnie podał. Riza Durmisi, Pione Sisto, jeszcze Delaney. Kędziora znów przejmuje piłkę. No i znów zagrywa poniżej krytyki Højbjerg, Sisto i mocno Eriksen, ale Szczęsny fenomenalnie ustawiony. Zbija piłkę na korner, Eriksen chwyta się za głowę. Nie może w to uwierzyć, że ta piłka nie trzepocze w siatce, ale Szczęsnego jest bardzo trudno pokonać. No i jeszcze będziemy świadkami rzutu rożnego. Wojciech Szczęsny musi się mieć na baczności, bo Skov wznawia grę. Długo się zastanawia, co zrobić, wreszcie zagrywa na bliższy słupek. Niepewnie Polacy, ale Szczęsny ponownie staje na wysokości zadania. Ale Kier jeszcze przejął tą piłkę. Kier szuka kogoś, komu może podać, dojrzał Højbjerga. Dojrzany teraz Delaney, ale Bednarek świetnie to przeciął, ale beznadziejnie podał. Jeszcze Skov w polu karnym, ależ zamieszanie, ależ błędy Polaków, no ale wreszcie wychodzimy spod tego pressingu. I od razu ruszamy z kontrą. Piątek świetnie zagrał do Żurkowskiego, ten wypuszcza Szymańskiego. Jak widzimy, dwójka Polaków jeszcze, do których można podać. Między innymi Lewandowski otrzymał podanie idealne. Dwa słup jeszcze, nie wiem co się stało. Myślałem, że to dobije, ale jednak gol Kownackiego. Lewy, no z ostrego dość kąta uderzył w słupek, no ale może tak trzeba było, no. Najpierw strzelił w słupek, potem strzelił w słupek, a do pustej już musiał Kownacki to wykończyć. No ale dobrze, że się ta piłka jakoś tak do niego odbiła, bo naprawdę jakby byśmy takiej sytuacji nie wykorzystali, to ten powrót Lewandowskiego nie byłby jednak tak udany. Żurkowski, inicjujemy kontrę, zagranie do Piątka, Krzysztof Piątek na skraju. Jak widzimy tutaj próbuje podać i mu się to udaje, Szymański ma niekrytego lewego, a ten tym razem się nie pomylił. Nie uderzył w słupek, tylko tam gdzie trzeba, czyli do bramki. Wielki powrót naszego kapitana. Naprawdę od kiedy wrócił gramy zdecydowanie lepiej. No i to się ceni, efekt lewego. Widać jak na dłoni. No i to jest właśnie piękne. To jest piękno futbolu, gdy wraca tak majestatyczna postać, to od razu drużyna gra lepiej. Duńczycy dobrze podają do Pione Sisto. Ten ma niespożyte siły, chociaż stamina już zdecydowanie spadła. Eriksen pędzi w sytuacji sam na sam z bramkarzem Christian Eriksen i nie dał rady Szczęsnemu. Ależ interwencja, ależ popis bramkarskich umiejętności. Wojciech Szczęsny, kolejna kapitalna interwencja, która zapewnia nam na razie czyste konto.
Dobrze tutaj Mele, zagranie do Skowa, Skow na pole karne i Szczęsny bez problemów przecina to dośrodkowanie. Szczęsny wznawia grę mocnym wyrzutem do Kowalczyka, ten popełnia niestety błąd, ale Zieliński jakoś opanował tą piłkę. Świetne zagranie, Lewandowski dojrzał Frankowskiego, Przemysław Frankowski czeka, aż ktoś obiegnie, zagrał do Żurkowskiego, Szymon Żurkowski, ale Schmeichel też jest dzisiaj w bardzo dobrej dyspozycji. Dobrze tutaj Cornelius wycofał piłkę, Jensen ma tam wybiegającego Skowa, który otrzymał podanie, ale Ko- Jóźwiak go uprzedził świetnie. Szczęsny, niepotrzebna zabawa. Jóźwiak niepewnie, Delaney nie przejął tego na całe szczęście, ale teraz ma piłkę. Zobaczmy Eriksen, Delaney już bez staminy, ale dobrze podał, no i Fischer na dwa do jednego, no dobrze, że już jest to ostatnia akcja meczu, więc Duńczycy nie dają rady zremisować, ale przez naszą głupią zabawę nie zachowaliśmy czystego konta. I koniec spotkania, zwycięstwo dwa do jednego, ale nie mogę być w pełni usatysfakcjonowany, bo jednak w głupi sposób straciliśmy bramkę, mogliśmy tego uniknąć, bawiliśmy się jak nie powiem kto w defensywie, mogliśmy to daleko wybić po prostu przed siebie i nic by się złego nie stało, a niepotrzebna zabawa skończyła się utratą bramki, no i Szczęsny nie zachował czystego konta mimo grania świetnego meczu. Wojciech Szczęsny miał siedem interwencji, Schmeichel zaledwie jedną, widać, który bramkarz reprezentuje wyższy poziom. No i oczywiście przechodzimy dalej. Belgia i Hiszpania zmiażdżyły swoich rywali. No te drużyny są w niesamowitym gazie. My też wygraliśmy, ale jednak bardziej skromnie, no. A tamci po prostu roznieśli w pył swoich oponentów. Ich bilans bramkowy jest dużo lepszy od naszego. No więc przy równej liczbie punktów będziemy mieli zdecydowanie problemy. No zobaczmy statystyki z poszczególnych zawodników. Lukaku najwięcej bramek, no Kownacki drugi, to cieszy. Hazard, Piątek i Asensio najwięcej asyst, świetnie. De Gea i Courtois po cztery czyste konta najwięcej. No Szczęsny w głupich okolicznościach traci te bramki, czy Kleinheisler, czy tam później właśnie, no niestety, Fischer. No i bramki jakoś wpadły. W następnym odcinku gramy z Grecją i Belgią. Rywale, no powiedzmy sobie, moim zdaniem do ogrania, szczególnie Grecy z Belgami może być odrobinę ciężej, bo jednak są liderem grupy i grają na razie bardzo dobrze. No i na pewno, no a zapomniałem właśnie, o zapomniałem o tym, że jest Puchar Konfederacji. Czyli następny materiał z tych eliminacji będzie po dłuższej przerwie, bo musimy rozegrać ten Puchar Konfederacji. Oczywiście będę grał wszystko w chronologicznym ciągu tak naprawdę, więc teraz czas na właśnie wspomniany Puchar Konfederacji. No i zobaczymy, jak nam tam pójdzie. Mam nadzieję, że bardzo dobrze. Nawet nie wiem, z kim gramy, bo tego nie sprawdzałem. No ja to jestem obcykany w tej grze. Kądziora zmieni Baran, bo ostatnio niestety Kądzior przeżywał gorsze dni, a Baran z tym overallem zasługuje na grę w reprezentacji overall siedemdziesiąt dziewięć. I jest to naprawdę solidny piłkarz. Zobaczmy, z kim w ogóle gramy, czyli mamy się czego obawiać, czy mamy lightową grupę i jedziemy tam się pobawić.
Na razie to są eliminacje. Francja, Belgia, Anglia. Ja nie wiem, jak to skomentować, przecież to jest jakaś grupa śmierci, jakiej świat jeszcze chyba nie widział. No, czy to jest niemożliwe. A druga Brazylia, Australia, Kamerun, Meksyk. No ja nie wiem, czy wszystkie plagi egipskie przy losowaniu spadły na naszą drużynę. No ja nie wiem, dlaczego cztery europejskie w jednym. No ja rozumiem, że nie ma wszystkich tutaj może drużyn z kontynentów, jakby to dobierać, no ale cztery europejskie, no zlitujcie się, no. Ja nie mogę, co to ma być? To woła pomstę do nieba wręcz. Jak oni to zrobili? Jeszcze nas do tego wrzucili i gramy w następnym materiale jednak z Anglią i Belgią. Ja nie mogę, jak ja mam z tej grupy wyjść? No przecież to jest... Ja nie wiem, jak to skomentować. Ja po prostu nie wiem. A jeśli chodzi o Barcelonę, no to trzecie miejsce w lidze. O taką Barcelonę nic nie robiłem. W finale Superpucharu przegraliśmy z Realem, no jako fana królewskich cieszy mnie Liga i Puchar. I Superpuchar. Znaczy no wszystko wygrywa Real Madryt, no. Nie żebym się jakoś bardzo do tego przykładał, no ale jednak to królewscy triumfują. Nawet Barcelona no przegrała w finale Ligi Mistrzów z Manchesterem City. No finały nie należą ostatnio do nas. Pep Guardiola pokonał swój były zespół. No dobrze, że chociaż reprezentacja gra dobrze. Mamy grupę śmierci, mamy się czego obawiać, trzeba grać w każdym meczu na sto procent swoich umiejętności, bo bez tego będzie bardzo ciężko awansować. No a w tym materiale to by było na tyle. Będzie chwilowa przerwa od eliminacji, bo trzeba zagrać Puchar Konfederacji. No i co tu dużo mówić, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.